tvpodkarpacie.pl.
W decydującą fazę wkroczyły rozgrywki Sanockiej Ligi Unihokeja. W miniony poniedziałek w zespole szkół nr 3 w Sanoku odbyło się spotkanie o miejsce trzecie oraz mecz finałowy. W pierwszym z pojedynków zmierzyły się zespoły Trans-Drew Popiel oraz AZS PWSZ Sanok. Wynik zaskoczył wszystkich, ponieważ akademicy przegrali aż 1-10.
No, nie mieliśmy swoich najlepszych zawodników, ale również graliśmy bardzo biernie w obronie i to się złożyło na tak kompromitujący wynik.
W drużynie przeciwnej zabrakło kilku podstawowych graczy. Gra układała się od samego początku już pod nasze dyktando.
W związku z takim rozstrzygnięciem spotkanie rewanżowe wydaje się być tylko formalnością. Zdecydowanie więcej emocji dostarczył pierwszy mecz finałowy, w którym obrońcy tytułu Esanok.pl zwyciężyli Interq 7-4.
Nie mieliśmy zawodników przede wszystkim. Graliśmy tylko w czwórkę, nie mieliśmy nikogo do zmiany. Myślę, że przez te dwie tercje daliśmy radę i myślę, że daliśmy naprawdę duży popis, bo myśleliśmy, że jednak będzie znacznie większy ten wynik. Spodziewaliśmy się większej, większej, większej przegranej, ale myślę, że nieźle.
Nie było łatwo, zrobiliśmy ten pierwszy krok. Interq to jest bardzo wymagająca drużyna. Trzeba poświęcić dla nich bardzo dużo siły, energii i cały czas trzeba być w gazie, żeby nie pozwolić na nawet najdrobniejszy błąd.
Bo te choćby najdrobniejsze pomyłki ze strony portalowców mogą skończyć się bramkami dla Interq. Więc pojedynek rewanżowy zapowiada się niezwykle interesująco. Ostatni poniedziałkowy wieczór z SLU w tym sezonie rozpocznie się 8 kwietnia o godzinie 17:10 od meczu o 7. miejsce, zaś finał planowany jest na godzinę 19:10.
tvpodkarpacie.pl.